Zapytajcie Artura. Daję słowo, nie kłamię. Ale było jak ulał sześć słów w tym telegramie. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Cóż, wedle wenalego czarnomistrza Krakowa to nie jest nic takiego dorożkę zaczarować. Wystarczy fiakrowi w oczy błysnąć specjalną broszką i jużeś zaczarował dorożkarza z dorożką. Może chciałam za miasto. Człowiek pragnie podróży. Dryndziarz czekał i zasnął. Sen mu wąsy wydłużył i go zaczarowały. Wiatr i noc i wenale. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Z ulicy Wenecja do Sukiennic prowadził mnie Artur i Robert, bo to nie takie proste, gdy jest tyle kamienic i gdy noc jest szalono zielona, bo trzeba, proszę Państwa, przez cały nocny Kraków. I nagle, patrzcie, tak jak było w telegramie. Pod samymi, uważacie, Sukiennicami zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Z wieży mariackiej światło próżni. A koń, wyobraźcie sobie, miał autentyczne uszy.